Hej, witajcie, z tej strony Nem. W dzisiejszym filmie omówimy sobie aktualizację Scream Fortress, która właśnie wyszła. Postanowiłem, aby zrobić to bardziej na żywo, ponieważ nie mam zbyt dużo czasu, aby zrobić z tego jakiś większy film. Dlatego mam nadzieję, że to będzie dla was wystarczające i przy okazji, i przy okazji możecie zobaczyć moje prawdziwe reakcje na to, co dodali. E, tak więc jest północ i dosłownie przed chwilą drop ten update i sądzę, że dobrym pomysłem będzie go przejrzeć i powiem wam, że ten styl, w jakim zrobię ten film, będzie znacznie łatwiejszy do zedytowania i będę mógł go szybciej wrzucić. Więc mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko. Po prostu mam zbyt dużo projektów teraz na głowie i, i chcę mieć więcej czasu, aby je właśnie skończyć. A więc proszę bardzo, Scream Fortress trzynaście has arrived. Dodano sześć nowych map społeczności. Farmageddon, Synthetic, Los Muertos, Erebus, Terror i Graveyard. Aż sześć map. To jest bardzo dużo map. W T F jest teraz tak duża ilość map halloweenowych, że to jest... Nie mieści się w głowie. Zazwyczaj dostawaliśmy z jedną mapę wiele lat, no, wiele lat temu. Od dwa tysiące piętnastego dostawaliśmy po ile? Po cztery mapy? Ehm, nie wiem, co to są za mapy aktualnie. Muszę je googlnąć. Zobaczmy. Okej, a więc zacznijmy od Farmageddon. Jest to mapa, która została wydana w dwa tysiące dwudziestym roku na workshop. Okej, widzę, że jest tu jakiś filmik albo zdjęcie. Dlaczego nie gra filmik? O, jest. O, to jest długi filmik. Okej, to jest czyjaś recenzja, rozumiem. Dobra, więc zobaczmy te zdjęcia. To jest duża dynia, e, z zębami. I z tego co widzę, to rzeczywiście to jest bardzo duża dynia. E, czyli zakładam, że to jest jakiś punkt kontrolny, który wybucha? Może? Nie jestem pewny. Wow, a to co? Ciekawe, ciekawe. Nie mam pojęcia aktualnie. Mamy kombajn. Bardzo ładny kombajn. Mm, lubię kombajny. Mapa wygląda ciekawie. Huh, trochę pusto moim zdaniem, ale sam theme wydaje mi się być oryginalny. Wygląda coś w stylu jak Harvest. O, chwileczkę, to może to jest... Czy to jest King of the Hill? Zobaczmy. Player Destruction! O, czyli czy niszczymy te rzeczy? Te, te, te stwory? Uuu, okej, okej. To wygląda ładnie. Czyli to jest jakby ten drugi świat, do którego się teleportujemy, w którym odnosimy duszę. Rozumiem. A nie, przepraszam, Player Destruction to zakładam, że dostajemy po prostu duszę z graczy i nie ma tutaj żadnych N P C-ów. <laughs> A to byłoby zbyt fajne, prawda? A, czyli w takim razie ta dynia najprawdopodobniej się otwiera i trzeba do niej wskoczyć, żeby włożyć duszę. Rozumiem. Kreatywne. Okej, zobaczmy kolejną mapę. Synthetic. Okej. Czyli to jest oto właśnie kolejna mapa. I wita nas Toastmeister. Czyli taki fajny robocik. Okej. Uuu. To jest King of the Hill. Okej, rozumiem. <laughs> sześć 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 zero, okej. Okay. Mam tu jakieś laserki. U, czy to jest boss?
Czy to jest prawdziwy, aktualny boss? O, to wszystko zmienia. Nie ma drogi. To... Patrzcie, tu też jest w- z boku. Okej. Czyżby ta mapa aktualnie dodawała bossy? Nowe? Wow! A patrzcie na to. To jest bardzo ładne. Podoba mi się to. Jest zgniatarka. Nie wiem, ostatnio coś jest w tym, że ludzie bardzo lubią dawać zgniatarki na swoje mapy. Sam robię teraz mapy do T F A dwa z Rocketem oraz Free to Play Michem i wszędzie są zgniatarki. <laughs> Okej, kurczę. Bardzo mi się podoba. Ta mapa ma w sobie bardzo dużo różnego, różnych stylów, tak jakby, prawda? I to właśnie kocham w Halloween, że tyle nowych, ciekawych rzeczy. Jeżeli dodali bossa aktualnie, w sensie, że ktoś z społeczności to zrobił, to wow. Przekonaliście mnie. <laughs> Los Muertos. Ta nazwa brzmi bardzo ciekawie, więc zobaczymy, co ta mapa nam zaoferuje. Okej, czyli to jest bazowane na hiszpańskim albo meksykańskim święcie. To jest meksykańskie czy... Meksykańskie chyba, prawda? O Boże. Bla, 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 mostly... Meksyko. Nie Hiszpania, to jest Meksyk. Tak, miałem rację. Wygląda jak mapa Pier. Um... Uuu, kościółek. Kurczę, podoba mi się to. A, kocham tę mapę i nie mogę się doczekać, żeby skoczyć do gry, serio. Oraz zrobić kontrakty. Z tego co widziałem, to chcieliście zobaczyć filmiki z kontraktów, więc na pewno tego się doczekacie. Okej, kolejna mapa. Rebus. Okej, czyli taka klasyczna, z tego co widzę ponownie um, King of the Hill, Król Wzgórza. Nie, e, to jest punkty kontrolne oraz atak obrona. Chwileczkę, dwa tryby na jednej mapie? Wytłumaczcie mi to, jak to jest, że te wszystkie mapy halloweenowe dodają tak dużo nowych funkcji, mechanik do gry. Rzeczy, których zwykłe mapy nie robią. Okej, <laughs> okay. Podoba mi się to. O, kocham takie style. Mm. O, mamy piekło i szkielety. Super, kocham szkielety. Szkielety są przerażające. A propos bycia przerażonym. Mapa Terror. Terror T F dwa. Okej. Eee, nie jest to workshop, ale tu możemy ją zobaczyć w pełni swojej magicznej aury. Wszystkie te mapy są dosyć nowe, co mnie troszkę zasmuca, ponieważ było zrobionych wiele pięknych map wiele, wiele lat temu, wiecie? Okej, okej. Jak na razie mapy naprawdę są okej. Um, szczególnie niektóre mi się bardzo podobają. Gravestone, Graveyardy, nie Gravestone. To są dwie mapy, które mają bardzo podobne nazwy. No, no, obie mają w nazwach Grave. <laughs> Kurczę. Nie, to jest... To jest przeróbka mapy Lumberjack. To się nazywa Lumberjack, tak?
E, to mapa. To była mapa z areny. Lumberjack. Tak, Lumberyard, przepraszam. Lumberyard. Reskin. O, podoba mi się to. Czy to jest arena, czy Król Wzgórza? To jest arena! Aktualna... Chwileczkę, czy to jest pierwsza mapa e, Halloweenowa z typu areny? Wow. Okej. <laughs> Jestem zekscytowany, podoba mi się to. Kocham to. Naprawdę. Wspaniałe, okej, mapy są dziesięć na dziesięć. Okej, więc dodano nowy case, który się nazywa Crimson Cache. E, dodano tutaj dwadzieścia nowych kosmetyków, które za chwileczkę obczajmy. E, jest szansa na dostanie pięciu wyjątkowych halloweenowych e, bonus itemek. Oraz jest szansa na dostanie tego... E, tego czegoś, co możemy nałożyć efekt. <laughs> dwadzieścia osiem nowych efektów, piętnaście efektów na czapki i trzynaście na drwiny. Dodano skrzynkę z warpaintami. Nowe warpainty? Hell yeah, okej. Super. trzynaście nowych warpaintów. O, będzie trzeba je zobaczyć. I będę musiał zobaczyć, jaki kolor ma teraz skrzynka. <laughs> Bo co roku ma inny i naprawdę z wszystkimi moimi znajomymi sobie żartowaliśmy i się zastanawialiśmy, hmm, jaki kolor będzie miała ta skrzynka w tym roku? Ja stawiam, że zielony. Okej, zobaczymy, czy będzie miała zielony, a to za chwilę. Każdy gracz, który włączy grę, otrzyma tego gargulca, jeżeli go nie otrzymał. Nowe Meras misje. Okej. Super, bardzo dobrze. Wszystkie kontrakty zostały zresetowane, dzięki czemu można je zrobić ponownie. Dodano nowe kontrakty na nowe mapy społeczności. I na to czekałem. Sześć nowych kontrakcików na nas czeka. To mnie ciekawi, czy te kontrakty są jakoś wyjątkowe. Co jeżeli tam, gdzie jest boss, e, to, jeżeli to jest boss, mogę się mylić, nie sprawdzałem, nie grałem jeszcze, więc jeżeli to nie jest boss, to przepraszam bardzo. Ale w takim razie mnie ciekawi, jak ten kontrakt wygląda. Zobaczymy. E, zrobienie kontraktu daje nam e, itemkę oraz szansę na drop skrzynki. E, kontynuujemy to, co wtedy, czyli zabijamy graczy, zdobywamy z nich dusze. Okej, to wszystko wiemy. Mhm. Okej, czyli Scream Fortress będzie działać do siódmego listopada. To długo. Cały miesiąc. Oraz mamy kilka nowych rzeczy, o dziwo. Naprawiono możliwość usuwania nazw oraz opisów ze stokowych itemek. Z niektórych, e, czyli najwyżej, czyli najwyraźniej to nie działało. Oraz dodano nową funkcję w opcjach T F podłoga delete, podłoga temp, podłoga files. Czyli ta funkcja sprawia, że usuwano automatycznie spray znajdujące się w naszym folderze T F A dwa. Tą opcję można włączyć lub wyłączyć. Ok, to jest bardzo użyteczne i mi się to podoba. E, zaktualizowano tą pałkę szkieletową, a dokładnie jej materiały, które były jakieś zbagowane. Oraz zaktualizowano King of the Hill Slasher.
Czyli takie tam różne poprawki. Super, okej. I my dalej. <laughs> I lokalizacja plików, dobra. Jak na razie jestem naprawdę zaskoczony tymi mapami. I teraz wejdźmy do gry i zobaczmy, co dla nas przyszykowali. Co dodali. A dokładnie kosmetyki, kontrakty oraz warpainty. To jest taki piękny widok, kiedy trzeba zaktualizować T F A dwa. Nieczęsto się to widzi. <laughs> I tu patrzcie, jaki, jaki to jest rozmiar, pół gigabajta. Wow! Zaszaleli z tym eventem. Nawet jeżeli to wszystko jest zrobione przez społeczność, szczerze, jestem zadowolony. Nawet jeszcze w nic nie zagrałem. <laughs> Już się cieszę. Ach, a więc w grze wita nas klasyczny film muzyczny halloweenowy. Jak dobrze go słyszeć. A więc jak tu już jesteśmy, to zobaczmy, co przygotowała dla nas gra. Najpierw to zobaczyć kontrakty, co? Ok, mamy dziewięćdziesiąt sześć kontraktów. O mój Boże. <laughs> To jest dużo kontraktów. Bossowie. Okej, tu nic nowego. E, mapy społeczności jeden, mapy społeczności dwa. Podoba mi się, że musieli zrobić do tego dwa osobne um, podfoldery. E, Synthetic e, Pumpkin, Kill to... Jest! To jest boss! To jest aktualny boss! Wow! Hell yeah! <laughs> Super! Zauważyliście, że mamy do zrobienia ten główny cel, prawda? I mamy też te, to, tą premię, te bonusy, no nie? Te dwie gwiazdki dodatkowe. Ale one nam nic nie dają. Jedyne, co musimy zrobić, to cel główny, a drugi, te, te, te dwa poboczne cele nam nic nie dają, oprócz tych gwiazdek, które również absolutnie nie są nam potrzebne. <laughs> Więc to jest szkoda, ale dobra. Zobaczmy nowe kosmetyki i nowe warpainty. Chwileczkę, to nie jest ten sam klucz, który znam. Chwila, moment. Oj, są nowe drwiny! Nowe drwiny! <gasps> O mój Boże, zaraz je zobaczymy, okej. Pokaż to, pokaż to gro. <laughs> O, Duman za sterburtą! Co zrobi? Wywali się, bo jest pijany. Chwileczkę, co, co trzyma za butelkę? To nie jest butelka ta, ta, ta zwykła. Nie? Nie. Nie, serio, co to jest za butelka? What? Pierwszy raz ją widzę. No, chwileczkę, wam pokażę. Że butelka Dumana jest inna. Widzicie? To są dwa inne symbole. What? Valve? Co to jest? Huh. A, bo to jest prop z tej drwiny, rozumiem. Okej, okej. Łapię, łapię. E, zobaczmy dalsze. <laughs> Dla medyka, yes! Ta karetka widziałem jakiś czas temu. <laughs> Wspaniałe, okej, a więc scout ma skuter, żołnierz ma czołg i rakietę.
E, inżynier ma te, ten, ten mod pneumatyczny i medyk ma karetkę. To jest wspaniałe! <laughs> Uwielbiam to. Drwina siedzącego skauta. Czy jest to, jest to już chyba czwarta w grze. Scout czytający? To nie robi sensu. A, bo są obrazki, dobra, to jest komiks. <laughs> O, wspaniałe, wspaniałe, kocham, kocham, kocham. Uuu. <laughs> Czy gruby bije skauta? Zdjęcie skauta. Też jest drwina, która cały czas trwa. Czy wygląd się zmienia? Nie, daje scout, okej. Kocham to. Wspaniałe! A to co? Yo. <laughs> Okej, okej, najlepsza drwina w grze. O mój Boże. Kocham to, ale to jest cute. Uwielbiam to. Wow. Wow. Okej. Jaram się drwinami, <laughs> tak. Ale... Oh god. I dwie nowe skrzynki. Nowa skrzynka? To, to, nie ma pająka? Nie. Nie. Aktualne dwie nowe skrzynki. O, coś mi dropło właśnie. Właśnie mi dropły! O, pora je sprzedać! <laughs> Ale fart! Okej, okej, okej. Market sprzedajemy szybko, dopóki możemy. <laughs> Zobaczymy, ile, ile za nie wyciągniemy, co? E, dwa złote. A, czyżby gra wszystkim już e, dropła je? Kurde, tak się zekscytowałem. Bo czasami jak pierwsza raz dropiła skrzynka, to dało się ją net za dwadzieścia złotych owalić. Aktualnie chwileczkę tą mogę. E, sprzedajemy tak za dziewięć złotych. Okej, dostałem z tego siedem złotych i osiemdziesiąt groszy. Aktualnie wyszedłem z profitem. Opłacało się. Woo, yeah, baby. Kocham profity z samego rana. Okej, dziękuję Valve. Te sześć złotych przyjmuję z chęcią, ponieważ pieniędzmi nigdy nie pogardzę. Okej, a więc zobaczmy kosmetyki. E, przejdźmy z najgorszych, I mean z najniższej. O mój Boże, co to jest? O, wiem, co to jest, oh god. <laughs> To jest jak ten strój dla snajpera. Oh god, to jest piękne i to jest najniższy tier. Muszę to mieć, muszę to mieć. Okej, e, czaszka? Nie mam pojęcia, czy to jest na, na pierśnik, czy... To jest chyba dla Demona.
Bo ma jedno oko. Fajne. Bardzo mi się podoba. I czapeczka kolejna. Uuu, ale edgy. Kocham takie. E... <laughs> Yo! I to jest tak nisko? Ja to muszę mieć. Muszę to mieć. I już, już biegnę to kupić na market. To jest dla szpiega maska oczywiście. Um, zakładam, że to jest na, na klatę, co się zawiesza. Nie jestem pewny. Pająki, ale cute! Teraz mogę mieć psiaki, koty i pająki na sobie. Okej, to jest na głowę. Cool. Bardzo themed. Uuu, stylo, stylowe. Czyżby to było na wszystkie klasy? Pasuje mi to na medyka i szpiega, bym powiedział. Kolejna maska. Ponownie, nie wiem niestety na jakie klasy jest. To może być na pyro. A aktualnie to by pasowało na pyro. O, kolejna, <laughs> kolejna taka czapka. Okej, dobra, dobra. Jest już kilka takich podobnych, ale wciąż zawsze są mile widziane. Okej, więc przechodzimy na kolejną jakość. Wow, patrzcie na to. Chwileczkę, wy mi mówicie, że to nie ma restrykcji. Ta czapka kosmetyk nie ma restrykcji, a głupia czapka kur- z kurczaka ma restrykcje. Valve, please. <laughs> Nie róbcie sobie żartów. O, widziałem ten kosmetyk ostatnio. Jest fajny, to czy się ruszałem w środku. Um, jestem pewny, że są takie dwa takie same kosmetyki w tej grze. What? Uuu, sorting! So, sorting hat z Harry Pottera, yo! <laughs> Alakablamikon, <laughs> yo! Okej, dobra. Wszystkie kosmetyki jak na razie mi się bardzo podobają. To mi się też podoba i ponownie to nie ma restrykcji. Nice. I chyba dla szpiega maska, nie? Czapka i ta, ta, ta maseczka. Okej, to robi więcej sensu, bo to jest maska. Widać, że to jest maska i jest ładna. Ciekawe, czy da się ją pomalować. Pewnie tak. Kolejna jakość i mamy dyniomaskę. Uuu, ciekawe, czy się świeci w takim razie. To jest bardzo ładne. Nosiłbym. Wow. Okej. To nie wygląda jak coś z T F A. No dobra, okej. Bardzo super. I <laughs> na najwyższej jakości mamy to. O, ja chcę Usuala z tą czapką. Ona jest piękna. Okej. Kosmetyki mi się podobają wszystkie w sumie, nie będę kłamał. Tylko dużym minusem jest to, że one nie, nie mają restrykcji, moim zdaniem. To ponownie niszczy tak styl gry, ale dobrze, Valve, niech wam będzie. Zapewne was nie obchodzi już. No cóż. Okej, a więc barwy wojenne. To może być ciekawe. Okej, czaszeczki. Takie kopiuj wklej, takie... Szczerze, skiny w T F dwa nigdy nie były jakieś piękne, bo zazwyczaj to są po prostu takie low effort. Wiecie?
To jest ładna. Nawet. Podobają mi się e, kolory ich połączenia. To jest wyższej jakości. To już się na tym ktoś postarał, widać. To są głowy naszych najemników, tak? Piękne, piękne. E, bardzo podobny skin do innych znajdujących się w grze. Ale okej, wiecie co? W, na workshopie jest dużo pięknych i niesamowitych warpaintów i gdyby tylko one wchodziły, to nowsi twórcy nie mieliby szans, aby w ogóle ich itemy znalazły się w grze, wiecie? Więc sądzę, że też jest fajnie, że Valve akceptuje takie rzeczy, wiecie? Takie bardziej um, proste. To jest, nie wiem, jakby się to prezentowało na broni, może być net cool. O, taki net e, piracki film, by powiedział. Uuu, to wygląda jak coś ładnego. <laughs> To też no nowe kolorki zawsze na propsie. Bardzo fajnie. I to jest piękne, to jest w stylu T F A dwa. To jest coś, co powinno się znajdować w grze. To jest super. E, więcej e, jasnych kolorów, oczywiście. Dobrze, to jest na wyższy, na wyższej jakości, bo jednak jakby każdy biegał z takimi nowymi kolorkami, to nie, nieźle by to raziło w oczy. To też jest fajne, ale niebieski to nie jest za bardzo mój kolor. I kaczkowy Warpaint też jest taki um, w stylu T F A, bym powiedział. Fajny, fajny. I podoba mi się, że on jest na samym szczycie, a nie powiedzmy ten, który widzieliśmy wcześniej, czy powiedzmy ten o, który jest taki jasny, czy ten. Wiecie? Bardzo mi się to podoba. Jak na razie, pierwsza impresja, jestem zadowolony. Możliwe, że jeszcze zrobię kolejny film, kiedy już wiecie, ogarnę ten event, pogram sobie i wypowiem się bardziej o tym wszystkim. A więc dziękuję za uwagę i miłego Halloween. Bawcie się dobrze, bo naprawdę mamy dobry staw w tym roku. Żegnajcie.